Nie do wiary, nie do wiary, jaki ja już jestem stary. Jeszcze wczoraj dziarski chwat, a dziś proszę stary dziad. Ledwie wczoraj taki młody, chciałem w życiu iść w zawody. Niecierpliwy, pewien siebie, w butach dziury, głowa w niebie. Całkiem się nie mieści w głowie,
drodzy panie i panowie, jak to życie nas odmienia.
Inne plany i marzenia.
Przeganiasz mrzonki te dziecinne, gdy założysz już rodzinę, splot porażek i radości.
Doczekałem się starości, mam rodzinę ukochaną i wspaniałą, dobrą żonę. Tak to jest, bo życie płynie, czas nie wróci, bo przeminie. Zdrowie jakieś tam jest znośne, była przyzwoita praca. Ustrój, co nas tłamsił, zdech i niech nigdy już nie wraca.
To jest nie do uwierzenia, jak ten świat się wokół zmienia. Gdyby z grobu wstał mój tata,
nie poznałby tego świata.
I nie wiem, czy, czy byłby rad z tego, jaki jest dziś świat, rozpędzony, pokłócony,
hałaśliwy, zaśmiecony. Chociaż ciężko mi to znieść, latek mam sześćdziesiąt sześć. Jest już nieźle, nie jak w kinie, są i wnuki w mej rodzinie. Więc zależy mi ogromnie, by świat lepszy został po mnie. Żeby wszystko było cacy,
lepsi bądźcie dziś Polacy.